Jestem już na stacji Sashiki, lokacji z anime y, Hōkago Teibō Nisshi. Jak widać, bardzo się reklamują anime. trzydziesty, trzydziestego listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu byłem koci podróżnik. Dostałem mapkę. No jest trochę tych lokacji. Dość długa droga tu będzie, więc chyba pójdę później tam do stacji. No jakieś pięć godzin chodzenia, jak nic.